Raki, za tobą dzisiaj solidny występ, gratulacje. Czym zaskoczył was dzisiaj Olympiakos i jakie są spostrzeżenia prosto z boiska?
Myślę, że nie byliśmy zaskoczeni, bo wiedzieliśmy, jak będzie grał Olympiakos, że to naprawdę solidna marka na topowym poziomie, więc mogliśmy się sprawdzić na tle przeciwnika. Myślę, że były momenty, że walczyliśmy z nimi równy jak z równym, więc na pewno fajnie i będziemy mieć lekcję do wyciągnięcia.
No tak, wszyscy się spodziewali, że jest to klasowy rywal, ale też upalna pogoda i mało czasu na regenerację. Przez to na pewno mieliście pewne trudności. Co było tą największą trudnością?
Myślę, że na pewno pogoda w pierwszej połowie była bardzo ciężka, w drugiej już troszkę słońce zaszło, więc było lepiej. No wiadomo, że jesteśmy w okresie przygotowawczym, więc nie jesteśmy zmęczeni, więc granie sparingów na takiej intensywności na pewno nie pomaga, ale myślę, że to dobry prognostyk, że na takich ciężkich nogach możemy rywalizować z Olympiakosem.
Pół roku temu zapytaliśmy się w wywiadzie, czy czujesz, że Ekstraklasa stoi przed tobą otworem. No myślę, że udowodniłeś to wszystkim, udowodniłeś w niej swoją wartość. W minionej rundzie wystąpiłeś praktycznie w każdym spotkaniu, czy to od pierwszej minuty, czy jako zmiennik, więc stąd nasze pytanie, jakie są twoje sportowe cele na ten najbliższy sezon?
Jeżeli chodzi o obóz, to na pewno zapewnię sobie miejsca w pierwszej jedenastce. A jeżeli chodzi o cele na sezon ekstraklasowy, to na pewno zwycięstwa w każdym meczu i dawanie asyst i goli.
Przed nami za kilka dni kolejny sparring, tym razem z Rapidem. Domyślam się, że macie już ciężkie nogi, natomiast opowiedz nam, jak będą wyglądały przygotowania do następnego piątku.
Myślę, że jutro będziemy mieli regeneracyjny, później będziemy mieli po dwa treningi, więc na pewno będziemy trenować ciężko, ale musimy teraz ten tydzień jeszcze przetrenować ciężko, żeby później w lidze było nam łatwiej.